Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i wracamy do Ninja Gaiden Sigma u mnie na kanale. Mamy naszego pięknego Ryu w jego skórzano obcisło lateksowym czarnym stroju i mamy świętego Grala w kieszeni. Nie pytajcie jakiej kieszeni, w jakiejś kieszeni. I teraz go użyjemy. Bum. Trzymaj kielicha. Uderz puchara. I tak, pamiętałem, ten szkielet wstaje. To nasz boss. Pamiętam coś nieprzyjemnego związanego z tym szkieletem. Tak jakby walka z nim była absolutnie kurwa okropna. O, okej, strzelamy, widzę. A, dobra, widzę. Kości siedziałem na górze. I tak, oczywiście tniemy go w miejsca, które ma akurat wystawione. Auć, auć. Nie. Auć, auć, dobra. Auć, auć, nie mogę z nic zrobić. Auć, auć, dobra. Świetnie. Ha! Dobra, mamy kości znowu. Kości zostały rzucone, jak to mawiają. A, czyli ja jestem <laughs> ograniczony do tej areny. Myślałem, że mogę skakać i ciąć go w miejsca. Nawet nie wiem, gdzie był Ryu podczas tego uderzenia. Nie jestem pewny, czy mogę zaatakować czaszkę. Wydawało mi się, że czaszka może być najlepszym miejscem do ataku, ale najwidoczniej się pomyliłem. Okej, kości zostały rzucone ponownie. Uczymy się ataków. O! Stare kości ci się skończą, a będziesz jak nas rzucał. Jesteś szkieletem. Od kości zależy twoja... O. Twoje życie. A. Ta ręka została ukończona i teraz noga. Okej, noga więc. Auci, auci. A, dobra, na tego bossa jak raz Flying Swallow działa. Nasz najbardziej spamerski cios. Jestem prawie pewien, że byłem w powietrzu. Ojeju. Brakuje w tej grze, wiecie, sporo rzeczy brakuje w tej grze, <laughs> nie okłamujmy się, ale brakuje teraz w tym konkretnym momencie mi opcji odbijania projectili. Wiecie, jeśli na przykład wytimingujemy na przykład kontrę, to możliwości właśnie rzucenia jego własnymi kośćmi w niego, to było spoko. Ogólnie tak już mam wrażenie, że ta kolejna noga powinna pęknąć, ale widzę, że raczej nie.
Wyglądało to na chwyt, ale najwidoczniej nie. Dobra. Tak, z jakiegoś powodu jak traci tą, wiecie, twardą zbroję z kości i dobijamy się do miękkich mięśni, które moglibyśmy ciąć, to w tym momencie nie możemy go atakować w to miejsce. O, dobra. A, widzicie? Czy teraz... A! To było dziwnie proste na tą grę. W sensie, wiecie, dalej piłem miksturki zdrowia, ale jakby uważam, że to jest ten typ gry, gdzie mamy je pić. Gra nie obniży nam oceny za to. Tak więc uważam, że są one po prostu częścią gameplayu. To nie jest, wiecie, starsze jakby DMC, które obniżały wam ocenę za użycie każdej gwiazdki leczącej. To był bardzo dziwny koniec rozdziału, w sensie dostaliśmy zoom na pękającą ścianę i to fabuła najwidoczniej. Wow, jakby zostałem niższym ninją już na stałe. Widzę, że już nigdy nie wybije się tą rangę. To jest też taka prawda, że ta gra, pierwsze primo, bardzo jedzie ostro po ocenie chyba za czas trwania misji, o jeśli nie mylę. Drugie primo. Nie zabijamy każdego, co jest definitywnie w planie tej gry, byśmy walczyli z absolutnie każdym. Po drugie, zawsze jakby gra nie dropi nam punktów nimpo. Tak więc nie dostajemy za nie bonusu, więc dziwne. Tak, w tym czasie Rachel kontynuuje wyprawę w poszukiwaniu swojej siostry w stolicy Wigur. Ciekawe, czy to ma być Wigur, czy wiecie, Wigor po prostu, jak wiecie, bardziej mniej angielsko w ten sposób. Nagle zostaje skonfrontowana przez nieludzką formę Almy, większego demona. W końcu się pojawia. I tak, mamy Rachel. Pierwszy rozdział dziejący się za dnia po pierwszym rozdziale, poza pierwszym rozdziałem. A tędy nie wejdę. O mój Boże, zapomniałem o gównianej lince Rachel. Czemu kuźwa ona biega jak kaczka? Wiecie, jak patrzymy od boku, wygląda spoko. Nie, dobra, też dziwnie podskakuje. Ale karma się sypie. Nawet jako tako doceniam system, że Rachel i Ryu mają osobne ekwipunki i osobną karmę. Wiecie, dziwnie by było teraz zacząć jako bardzo, bardzo bogata w esencję, bardzo bogata w walutę Rachel, która może wykupić wszystko ze sklepu. I też dziwnie bym się czuł, gdybym musiał marnować cenne punkty Ryu, którym no gramy jednak dużo więcej, na Rachel, którą gramy jakby kilka razy w grze.
Uuu. Taki cios, jakby podskakujecie na taką wysokość, chwytacie ten super ciężki młot i... Ja wiem, że jakby Rachel ma super siłę and shit, jasna sprawa, ale wiecie, w dalszym ciągu nawet zwykły upadek tego młota z takiej wysokości na tego jednego żołnierza, którzy na tyle, na ile póki co wiemy, nie mają żadnych supermocy, to zwykli goście, tylko po prostu uzbrojeni. Uff. Teraz dobra, pytanie na 200 punktów, gdzie mam iść? Aha, tutaj robimy kółko, ale tutaj była brama zamknięta, więc spodziewam się może... Spodziewam się, że może gra ma tutaj jakąś drony. Jakąś nagrodę dla nas, tak, póki co ma drony. O, dwa jednym strzałem, wybornie, wybornie. Mamy tutaj Muramasę. Aha, i nie ma tutaj totalnie nic, czyli dosłownie te drony i sklepik Muramasy to wszystko. A mamy 10 i tu mamy... A, mógłbym kupować inne kolczyki, ale jakby trochę... Czekajcie, czy ja w ogóle kupiłem jakiekolwiek kolczyki? Chyba kupiłem. Pamiętam, że mamy te defensywne, prawda? Ewentualnie może miałem je kupić, a koniec nie kupiłem. Doesn't matter. A mam w sumie 10 eliksirów, więc nie mam na co wydawać kasy. Sprawdźmy, jak stoimy z tymi całymi kolczykami, bo A, czyli tak, miałem rację. Czyli jakby nie zmienimy kolczyków nigdy, bo wrogowie cisną taki absurdalny damage w tej grze, że coś innego niż defensywa nie ma sensu. Wiecie, duży atak jest fajny. O, dziękuję, że aby gra ich zrespiła. To jest tego właśnie potrzebowałem. Duży damage jest fajny, zabijanie szybko jest fajne, ale musicie żyć, by móc atakować, że tak filozoficznie teraz powiem. No. A, nie mogę więcej trzymać. Damn. No nic, zmarnuje się. A, dlatego to była ta dźwignia. Byłem ciekawy, a tak, to jest po prostu dźwignia dla Rachel. Nieprzyspieszalna animacja opuszczania mostu. Co my kuźwa robimy? O, to demony, hello. Zostałem ugryziony w głowę, pomocy.
Do tyłu, Rachel, do tyłu, dziewczyno. Trochę to dla mnie dziwne, ale to było też dla mnie dziwne w starych DMC, że mamy postać w walce i jednak jej idle animation biegania, auć, to odłożenie broni na plecy. Wiecie, o co chodzi, nie? Jakby biegniemy kawałek i Rachel od razu chowa młot na plecy. Definitywnie wyglądałoby to bardziej fajnie i bojowo, gdyby jednak młot był cały czas w łapkach, prawda? Ryu biega z wyciągniętym mieczem przez cały czas. O, dobra. Po wesołej eksplozji krwi możemy poznać, iż demon jest wykończony. Tak samo jak w przypadku ludzi, jak eksplodują krwią, to znaczy, że są martwi. To się też tyczy prawdziwych ludzi. Jeśli nagle człowiek Ostrza Uroborosa? A, no tak, no tak, no tak, to przecież Nimpo, a raczej magia, po prostu magia i tyle. Rachel. Okej, będziemy teraz Virgilem na tyle, na ile dobrze rozumiem. Będziemy strzelać mieczami zrobionymi z energii. Było tam coś też o ogniu, ale to zignorowałem. Czy teraz mam iść którędy? A, mój cel jest... Okej, mogę iść chyba tędy. Tędy będzie chyba szybciej, o ile się nie mylę. Nie jestem pewny, co znaczy ten niebieski okrąg. To może być portal. Tak, to może być portal do drugiego tego. Do drugiego portalu też rozmieszczonego na mapie. Pokazuję to palcem, mimo tego, że nie mam kamerki. Gdybym miał kamerkę, to by nic to nie dało, ale co zrobić? Rachel, zostaw pana. Pięknie! A, ale aby Rachel się nie pierdoli, jakie tam wybuchające shurikeny czy inne ninja zabaweczki. Pierdolnięcie z młota w ścianę, to wystarczy. Cyk. Świetnie. To wygląda jak tajne przejście, ale... I don't know. Ogólnie taka mała pierdółka. To już, wiecie, wchodzimy w ultra szczegóły. Fajnie by było, gdyby Rachel leczyła się innymi rzeczami. Na zasadzie, wiecie, te rzeczy, te eliksiry, one wyglądają jak jakieś rzeczy, wiecie, ninja, nie faktycznych, w cudzysłowie realnych ninja, tylko jak nie magicznych, growych ninja, jakieś spirytualne eliksiry i inne dziadostwa. Podczas kiedy Rachel ma być tą normalną, jakby względnie współczesną babeczką, to jest po prostu przy okazji łowczynią demonów. Więc fajnie było, gdyby, nie wiem, leczyła się jakimiś, nie wiem, bardziej właśnie, nie wiem, może jakimiś, nie wiem, bandażami i tak dalej.
Mamy ninja. Nice. Katsi! To ty, przybywaj! Mam ci rzeczy do pokazania. Nie widziałeś, jak wygląda Ninja Gaiden. Tak wygląda Ninja Gaiden.
Damn!
Yes.
Jakby na pewno dobrą grę odpaliłeś.
Yes! Najlepszą grę. To są gry, które grałem za młodu.
8 na 10.
8 na 10. Ja by też tak uważam.
Wracam robić herbatę.
Tak. Katsi dała approve'a Rachel. Dobra. Teraz, skoro ten fanserwisowy moment Katsi mamy już za sobą, to nasza podróż prowadzi nas tam. Go. Ja wiem, że pewnie teoretycznie gra by mnie w jakiś sposób nagrodziła, jeśli postanowiłem zwiedzić tą całą lokację jako Rachel, ale czy jestem dość popierdolony, by to zrobić? No dobra, jakby nienawidzę swojego życia. O mój Boże, przypadkiem odpaliłem magię! No nic. Może któryś z tych panów komandosów będzie na tyle miły, by oddać mi moją magię. Hej, żołnierze, macie tyle magii dla mnie? Dobra, okej. Jeśli chcę iść tam, to muszę iść na górę i tam. Okej, dobra. Jestem po prostu ciekawy, czy wiecie, gra mnie nagrodzi, czy ukarze za to, że pójdę w niewłaściwym kierunku. Wiecie, teraz już takie typowo współczesne gry przyzwyczajają nas do tego, że jak idziemy w innym kierunku niż do fabuły, to dostajemy nagrodę. Jakiś power-upik, broń. Tego tutaj nie było. To wygląda totalnie out of place. Jakąś brońkę, jakieś coś. Pytanie, czy Ninja Gaiden posługuje się tymi samymi zasadami, co te wszystkie gry. Czy może jedyne, co tutaj znajdę, to ból i cierpienie? To jest bardzo możliwe. Ból i cierpienie. O! To ból i cierpienie! Teraz przydałaby mi się ta magia, co? Au. Au, jestem gryziony. Au, zostałem podpalony. O mój Boże, jestem dźgany bardzo. Wow, jakby albo mam bardzo dużego pecha, albo ten demoniczny dinozaur ma zajebisty skrypt działania i zawsze, kiedy podskakuję blisko niego, odpala swój miotacz ognia z paszczy. Nie trafił we mnie. To było tyle żałosne. O Jezu, jeszcze żyje, dostał pełne kombo z młota i kuźwa przeżył. Dobra. To kolejny kill room, prawda? To kolejny przydługi kill room. Czy ja mogę wysadzić te beczki?
Mogę? Mam wrażenie, że zabolało mnie to bardziej niż przeciwników. Zapraszam. Panie dinozaurze. Come get some bitches. Dobra. Oto mam magię. Magia! Okej, dobra. Tak, wiecie, wcześniej mówiłem, że o, będziemy robić Virgila, ale nie, to po prostu eksplozja energii dookoła. It's fine too. Robi robotę, to się liczy. To było dziwne. Okej, dobra. Czerwony demoniczny dinozaur nie żyje ponownie. O, ten właśnie zespałnił się w moim ultimate. Ten miał kurde pecha. Tak, podczas animacji rzutów też jesteśmy nietykalni. Za to podczas animacji, kiedy nasza głowa jest żółta, jesteśmy bardzo tykalni. Proszę, panie dinozaurze, nie wstawaj. Doceniłbym to bardzo. Giń. Szlag, liczyłem, że trafię tam tego dinusia. To była kontra Rachel, właśnie ta krótka animacja. O, wow! Rachel umie przeskoczyć nad takim dinozaurem. To jest coś, z czym Ryu sobie nie radzi. O, życie. Tak, czyli dostaniemy kolejną dziwną rzecz. Ciekawe, czy będzie to coś innego niż kolor włosów tym razem. Dobra, eksplozja. Wiecie, muszę używać tych zaklęć, bo ja to potem tak chomikuję i to jest mi totalnie po nic, nie? A w ogóle odzyskałem magię, super, wybornie. Magia więc. It my magic. Okej, to było bardzo dziwne. Chciałem zrobić ponownie to przeturlanie nad przeciwnikiem, ale Rachel zamiast tego wyjechałem mu z bara, co on zblokował i przez to wylądowałem prosto w jego paszczy. Ouch. Chill the fuck out, Sonic.
Okej, dobra, ten umarł. A, teraz ja kurwa umrę na ostatnim wrogu. Nie, to nie będzie ostatni wróg, bo właśnie już kolejny do nas idzie. A ja chyba Dinusie się skończyły. Tak, Dinusie się skończyły, zostały tylko zwykłe ziomeczki. Dobra, fajnie. Zapas eliksirów poszedł w cholerę. Ogólnie, jak zapewne zauważyliście, Rachel nie jest super skoczna w swoich kombosach. Możemy podskoczyć i walnąć z młota z góry, ale to wszystko, co dosłownie możemy chyba zrobić. Au, poważnie? Nie mogę zadać ciosu. Jestem gnieciony. Idź, przerzut. Jest wyłączona, inaczej
Okej, wiem, teraz mi się dopiero otarło. Mamy tam wychodzi.
Dziękuję.
Teraz się gorące.
Eksplodowałem, jak się przewróciłem.
No bardzo.
Młotem. Czy to wszystko? Nie, jest ich więcej. But wait, there's more. Ktoś gdzieś uznał to za dobrą zabawę. To jest interesująca myśl, nie? Jakby wiecie, walczy się fajnie w tej grze, ale nie kiedy wrogów spawni się po dwóch i przez 10 kurwa minut non-stop. Dziękuję. Dobra, okej, jakby co to będzie? Co to będzie? Co będzie w skrzyni, przez którą walczyłem jakby przez 10 minut kuźwa non-stop? To... O, okej. Dobrze, to więcej magii. Okej. Jakby spodziewałem się jakiegoś gówna, byłem gotowy na rzucenie takiego ostrego disu, że kurwa YouTube by mi zdemonetyzował to wideo, ale okej, jakby jestem zadowolony. Jeszcze jakbym pamiętał, jak się tego używa. O, wybornie. I tak, mam teraz dwa bolsy energii. Teraz fajnie by było, po tej całej wielkiej walce, z jednym eliksirem w kieszeni, którą Rachel ma, nie mam pojęcia gdzie, znaleźć sklep Muramasy i zaopatrzyć się w eliksiry, ponieważ obstawiam, że mamy mnóstwo, mnóstwo i jeszcze raz mnóstwo esencji. Za to możemy kupować towar. But you know. Ja zapiszę. Wiem, że za mną są siły zła, ale wolę zapisać. Jestem ostrzeliwany, ale spokojnie, zawsze jest czas, żeby sprawdzić mapę, prawda?
Ci wyszkoleni jegomości są na pewno dobrze wychowani i nie przerwą kobiecie zapisywania. O, esencja. Hej ty. Eksploduj. Eksplodował. Przy Rachel to nic dziwnego. Dobra. Teraz jeszcze tylko, żeby trafił się ktoś, kto faktycznie dropnie mi te dwie kuleczki ki, tak bym mógł używać mojej magii. To było całkiem spoko. No, widzę, że jakby Rachel ma też swoje skrzynki. W sensie wiedziałem, że ma też swoje skrzynki, ale dosłownie chyba wszystkie skrzynki Ryu wróciły na miejsce specjalnie dla Rachel. Okej, that's cute. Nieważne, czy jesteś białym, czy czarnym żołnierzem, zabijesz tak samo sprawnie. Powiedzcie mi, o dobra, tak, postawili niski drut kolczasty. Rachel nie jest w stanie go pokonać na szczęście. Już myślałem, że znowu będę musiał się kręcić i szukać, a nie wiem, czy bym to zniósł. O, to... Czemu znowu są tutaj kurwa ninja czarnego pająka? Ci goście przyjmują tyle kuźwa damage'a więcej, aniżeli zwykłe pachoły. Okej. Okej, jakby ci nie byli aż tacy źli. Albo Rachel jest OP, albo ja robię się... O, to nowe kluczyki. Albo ja robię się znośny w tą grę. No dobra. To będą te. Increase Ki Power Build Up? Cóż to znaczy? Czy to mi regeneruje ki? No nic, ponośmy je trochę i zobaczymy. Może dzięki temu na przykład ki będzie częściej dropić. Dobra, to bym przyjął, bo jakby magia w tej grze jest całkiem OP, jak widzieliście. Bossom niszczy bardzo dużo zdrowia naraz. A zwykłych wrogów zabija na hita. Dobrze, tak, to sklep Muramasy. Jesteśmy uratowani. Muramasa-san. Pobłogosław mnie swoim staffem. Dobra, I take this. I take this. A no tak, teraz łapię. Ta gra daje mi Lesser Ninja, ocenę Lesser Ninja, dlatego, ponieważ wydaje moje ki. No tak, derp, przecież ki jest również de facto walutą, jakby jest, wiecie, częścią systemu ocen. Co jest idiotyczne, ponieważ <laughs> albo rozwijam postać, albo mam dobrą ocenę, tak więc jakby to nie jest kuźwa deal w tym momencie. Ale dobra, jesteśmy u Muramasy. Względnie bezpieczna miejscówka. I tak, tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i strzałeczka do kolejnego odcinka Ninja Gaiden Sigma u mnie na kanale. Pa, pa!